Szósta niedziela Wielkiego Postu, rok B, Niedziela Palmowa. Ewangelista Święty Marek. Czas powstania około sześćdziesiątego do siedemdziesiątego roku. Czas akcji około trzydziesty trzeci rok, blisko święta Paschy. Miejsce akcji Jerozolima. Bohaterowie Jezus, uczniowie, przyjaciele Jezusa, arcykapłani, naród żydowski, Piłat, setnik. Tylko dwa razy do roku Ewangelia jest odczytywana z podziałem na role. To Niedziela Palmowa, gdy czyta się mękę pańską według któregoś z synoptyków, i Wielki Piątek, gdy zawsze słuchamy męki pańskiej według świętego Jana. Opis męki i śmierci Jezusa stanowi integralną całość z opisem Jego zmartwychwstania. Od rozdziału ósmego Ewangelii Marka Jezus wyraźnie zmierza ku wypełnieniu zapowiedzi spod Cezarei Filipowej. W Jerozolimie nastąpi kulminacyjny moment Jego misji – śmierć i zmartwychwstanie. W rozdziale jedenastym Mistrz uroczyście wjeżdża do miasta świętego, po czym zapowiada zniszczenie świątyni. To ostatecznie przekonuje faryzeuszy i przywódców ludu, że należy go uciszyć. Począwszy od rozdziału czternastego, Marek opisuje sekwencję wydarzeń, które doprowadzą do ukrzyżowania Jezusa. Wstęp. Nigdy przedtem w Ewangelii Marka nie pojawiało się tyle dokładnych określeń czasowych. Ewangelista wyraźnie zwraca uwagę na czas, co ma pomóc nam przeżyć z Jezusem Jego mękę dzień po dniu, godzina po godzinie. Na wstępie dowiadujemy się, że jest środa. Następnego dnia, w czwartek wieczorem, rozpoczyna się Pascha, pamiątka wyzwolenia Izraela z niewoli egipskiej.
Namaszczenie w Betanii. Scena namaszczenia ukazuje Jezusa w gronie przyjaciół. W ostatnich dniach, kiedy Jego życie znajduje się w niebezpieczeństwie, Jezus ma przy sobie także bliskich Mu ludzi. Gest kobiety, która ociera Mu stopy wonnym olejkiem, będzie opowiadany tam, gdzie głoszona będzie Ewangelia o Nim. Historia Jezusa to nie opowieść o abstrakcyjnej postaci i jej samotnych zmaganiach. To historia osoby kochającej i kochanej przez innych. To historia ludzkich relacji Jezusa, Syna Bożego i Jego przyjaciół. Z nich zrodzi się Boża rodzina, Kościół. Zdrada. Zdradę Judasza święty Marek opisuje w ten sam sposób, co wcześniej jego powołanie. Tak jak przed laty przyszedł on do Jezusa, tak teraz przychodzi do arcykapłanów, aby wydać im mistrza. Zdrada to odwrócenie powołania i drogi ucznia, który ucieka od nauczyciela. Przygotowanie Paschy. Jest czwartek, poranek przed Paschą, kiedy w świątyni zabijano baranki paschalne. Skąd taka dbałość o szczegóły w opisie przygotowania Paschy? Podobnie jak wjazd Jezusa do Jerozolimy, Pascha jest znakiem, w świetle którego trzeba interpretować śmierć Pana. Spełniają się proroctwa. Uczta będzie symbolem tego, co wydarzy się w te dni. Symbolem nowego wyjścia i zbawienia, na które oczekuje nie tylko Izrael, lecz także cała ludzkość.
Wieczerza z uczniami. Jezus zapowiada zdradę jednego z dwunastu. W ten sposób ukazuje, że jest świadomy swojego losu. Nic nie dzieje się przypadkiem. Na ich oczach, zgodnie z wolą Bożą, wypełniają się pisma. Ponadto w jakiś sposób Pan obarcza wszystkich uczniów ciężarem odpowiedzialności za zdradę Judasza. Nikt nie powinien czuć się zwolniony z refleksji nad faktem, że zdrajcą może być każdy z nich. Ustanowienie Eucharystii. Eucharystia po dziś dzień tłumaczy nam śmierć Jezusa za nas i kieruje spojrzenie ku wieczności, ku Królestwu Bożemu. Krew Jezusa przelana na krzyżu ustanawia nowe przymierze, które zapowiadał prorok Jeremiasz. Jest antycypacją uczty w Królestwie Bożym, do którego zmierza Pan i gdzie chce przyjąć nas wszystkich. Zapowiedź rozproszenia i ponownego zebrania. Jezus zapowiada odstępstwo i rozproszenie wszystkich, ale równocześnie wyznacza miejsce, w którym znów się zbiorą. Na niewierność uczniów On odpowiada swoją wiernością. Ewangelista ponownie podkreśla, że Pana nie da się oddzielić od Jego uczniów i przyjaciół. Relacja z nimi jest Jego podstawową troską aż do końca. Getsemani. Ogród oliwny ukazuje ludzkiego, pełnego lęku Jezusa. Boi się śmierci i nie znajduje w sobie dość siły, by zmierzyć się z męką krzyża.
Jedyną ostoją jest modlitwa skierowana bardzo osobiście do Ojca, Abba, w której wyraża wiarę w Jego wszechmoc i dobroć. Wszystko jest możliwe dla Ciebie oraz prosi o oddalenie niebezpieczeństwa. Oddal ode mnie kielich. Jezus nie pragnie śmierci, ale bardziej niż żyć, pragnie wypełnić wolę Bożą. Nie to, co ja chcę, ale to, co Ty niech się stanie. Pojmanie. Tak jak kiedyś przyszli do Niego, tak teraz uczniowie uciekają w przeciwną stronę, z dala od Mistrza. Marek nie nazywa już osób biorących udział w tej scenie uczniami. Uczeń idzie przecież za swoim mistrzem, a Jezus w Getsemani zostaje sam. Jezus przed Sanhedrynem. Właśnie tutaj następuje objawienie odpowiadające na pytanie, kim naprawdę jest Jezus. Czy Ty jesteś Mesjasz, Syn Błogosławionego? Pyta najwyższy kapłan. Ja jestem, odpowiada Jezus. Paradoksalnie, prawda zostaje uznana za bluźnierstwo. Proces Piotra. Proces pierwszego z uczniów toczy się równocześnie z procesem Jezusa. Osobą przesłuchującą nie jest arcykapłan ani rzymski namiestnik, ale młoda służąca. Podczas gdy Jezus objawia swoją tożsamość, Piotr się jej wypiera. Ostatnia więź mistrza z uczniami zostaje zerwana. Odtąd nie idą już za nim. Będą go śledzili z daleka. Tylko płacz Piotra pozwala przypuszczać, że nie wszystko jeszcze stracone.
Jezus przed Piłatem. Nie ulega wątpliwości. Piłat chce uwolnić Jezusa. Wyczuwa, że jest niewinny. Ostatecznie jednak ustępuje wobec chęci zadowolenia Żydów. To oni chcą śmierci Jezusa. Piłat jednak także jest winien. Zdradzając sprawiedliwość, zdradził Jezusa. On, który mienił się być rzymskim sędzią. Wyszydzenie. Ta scena ukazuje odpowiedzialność wszystkich Żydów i pogan, bez wyjątku, za śmierć Pana. Żołnierze wkładają mu na głowę cierniową koronę. Ubierają go w purpurowy płaszcz. Klękają. Oddają mu szyderczo hołd, bijąc przy tym i znieważając. Znów nie sposób nie dostrzec dramatycznej prawdy. Uczynili to z Królem Wszechświata, Pantokratorem. Ukrzyżowanie. Śmierć na krzyżu jest przedłużeniem procesu z jego oskarżeniami i wyszydzeniem. Dla pogan ukrzyżowanie jest głupstwem. Żydzi domagają się znaku, aby uwierzyć. Chcą, żeby wybawił samego siebie i zszedł z krzyża. Nie znają go. Całe życie Jezusa było dźwiganiem krzyża. Jakżeż mógłby z niego zejść w ostatniej chwili? Śmierć na krzyżu. Śmierć jest równocześnie najpełniejszym objawieniem tego, kim jest Jezus. Pogański setnik wyznaje: istotnie ten człowiek był Synem Bożym.
W ten sposób Marek dochodzi do tego, co od początku chciał pokazać w Jezusie. Synostwo Boże. Wraz z rozdartą zasłoną w świątyni poganie zyskują dostęp do Boga. Chrystus staje się najdoskonalszą ofiarą i nową świątynią. Znika przepaść oddzielająca człowieka od Boga. Jezus w grobie. Wszystko wygląda na koniec historii Jezusa. Jednak niewiasty, przyglądające się miejscu, gdzie go pochowano, zapowiadają już dalszy ciąg historii, która na nowo rozpoczyna się w poranek zmartwychwstania. Życie nie może pozostać w grobie. Wszystkie teksty i rozważania zaczerpnięte zostały z książki Zaufaj Słowu, jutro niedziela, rozpoznaj w nim Boga, rok B. Autorstwa księdza Przemysława Śliwińskiego i księdza Marcina Kowalskiego. Wydawnictwo Stacja siedem. Zachęcamy do lektury całości. Błogosławionej niedzieli.